Szanowni Państwo, zapowiadałem, że kolejna, kolejny temat będzie dotyczył pewnych no, zmian czy pewnych no, usiłowań zinterpretowania filozofii, przede wszystkim filozofii bytu, w taki sposób, żeby, żeby ominąć rafy potępień z tysiąc dwieście siedemdziesiątego siódmego roku. No i takie propozycje się pojawiły. Taką propozycją była metafizyka Jana Dunsa Szkota, która jednak się no, nie przyjęła i w związku z tym właściwie filozofia średniowieczna zaczęła się kończyć. Pewnym etapem tego kończenia się był nominalizm Wilhelma Ockhama i, i postaram się no, w miarę zwięźle te, te, te dwa zagadnienia przedstawić dzisiaj. Zanim jednak omówię Jana Dunsa Szkota i Wilhelma Ockhama, parę zdań o autorze, który już się tutaj pojawiał, a który dla Szkota przede wszystkim stał się pewnym patronem, mianowicie chodzi o Henryka z Gandawy. Henryk z Gandawy, współczesny, y, współczesny Tomaszowi, to znaczy nawet trochę starszy od Tomasza, ale znacznie go przeżył, y, pochodzący, y, pochodzący z Flamandii, właśnie z Gandawy, filozof i teolog, y, zdeklarowany Augustynik, no i taki po prostu zasiedziały profesor uniwersytecki, który no, dyskutował ze świętym Tomaszem, nie zgadzał się z jego tezami, to o tym już mówiłem, i co głosił? Mianowicie przede wszystkim no, denerwowało go przyznawanie zbyt dużych kompetencji intelektowi, a co za tym idzie, zbyt dużych kompetencji filozofii. Mówił, że ostatecznie źródłem łask, źródłem prawdy, tak jak, tak jak chciał święty Augustyn, jest oświecenie Boże. Starał się zwłaszcza jeszcze łączyć to trochę z empiryzmem Arystotelesa, czyli, czyli w taki sposób, że coś, co dostrzegamy zmysłami, je, jest pewnym no, motywem czy powodem, że Bóg nas oświeca. Czyli, nie, nie wiem, widzimy krowy i zastanawiamy co, się, co to za zwierzęta i Bóg wtedy nas oświeca. To jest krowa.
I, i to pojęcie, które Bóg nam wtedy daje, jest pojęciem, pojęciem prawdziwym, odnoszącym się do tych, do tych przedmiotów, które tam po prostu chodzą sobie na tym pastwisku i machają ogonami, przeżuwając trawę. O. Ale prawda o krowie to jest dopiero prawda z oświecenia Bożego. Ale jak u Augustyna, są zresztą na ten temat dyskusje, ale raczej jest tak, że to oświecenie nas przez Boga jest pewną działalnością Boga naturalną, że to tak się dzieje, że Bóg oświeca każdego człowieka. To u Henryka z Gandawy to jest łaska. Czyli po prostu to nie każdy, kto przypatruje się krowom na pastwisku, dostanie, dostanie oświecenie. Czym jest krowa. To po prostu jest pewna łaska. Jednemu Bóg da, drugiemu nie da. W związku z tym, żeby jednak ta łaska była bardziej nam dostępna, żebyśmy no, w tym się jakoś orientowali, także i w zoologii z mojego przykładu, to trzeba się zwrócić do teologii. Teologia, która jest nauką o Bogu, też no, dostarczy nam pewnych sposobów uzyskiwania tej łaski. Także no, łaski w postaci oświecenia w sprawach no, niekoniecznie dotyczących wiary, czy, czy w sprawach dotyczących innych nauk. W związku z tym tutaj ta dominacja teologii nad filozofią i innymi naukami jest taka radykalna. Do tego radykalizmu nawiąże Jan Duns Szkot. Zresztą nawiązując wprost do, do Henryka z Gandawy. Jan Duns Szkot, jego, jego życiorys jest taki no, dość znany i dość barwny. No, nie miał już takiego prostego życia, ponieważ, ponieważ no, czasy, w których, w których żyje, to już są czasy no, różnych sporów na linii, na linii Kościół-państwa. W związku z tym tutaj Duns Szkot ponosi, ponosi pewne konsekwencje opowiedzenia się za papieżem Bonifacym ósmym przeciwko, przeciwko Filipowi Pięknemu, to znaczy musi uciekać z Paryża, co, co, co powoduje przerwanie studiów i tak dalej. Więc no, ostatecznie, ostatecznie znajduje, znajduje stałe miejsce w kolonii, ale też, też po prostu niebawem tam umiera.
Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, Duns Szkot kontynuuje ten, ten pomysł Henryka, żeby ograniczyć kompetencje filozofii. Mianowicie mówi tak, <clears throat> filozofia jest dziedziną rozumu ludzkiego, a ten rozum ludzki jest skażony grzechem pierworodnym. W związku z tym nasze naturalne poznanie jest skażone grzechem pierworodnym, jest bardzo słabe. No i, i oczywiście no, filozofia opiera się na tym poznaniu, no jest oczywiście pewną nauką dotyczącą tego poznania, ale kompetencje filozofii są niewielkie. Pewność, jakiej ona dostarcza, jest nikła, bo po prostu grzech pierworodny to skutecznie zatracił. Wobec czego właściwie należy sprowadzić filozofię do pewnej sztuki myślenia na potrzeby teologii. Czyli po prostu ta koncepcja ancilla theologiae i to radykalnie postawiona. Duns Szkot miał taką, no z kolei w swojej koncepcji bytu, stawiał na jednostki. Uważał, że właściwie no, jednostkowość, nawet nie substancjalność, tak jak u Arystotelesa czy Tomasza, ale jednostkowość jest jak gdyby pryncypium świata, zasadą świata i także zasadą filozofii. W związku z tym no to, to ta jednostkowość powinna stać się przedmiotem namysłu filozoficznego, bo jednostka jest zawsze przed zbiorem, bo zbiory są dzięki jednostkom. To nie jednostka jest dzięki zbiorowi, tylko zbiór jest, zbiór jest dzięki jednostkom. W związku z tym głosił taką zdecydowaną wyższość jednostki nad ogółem. No i dotyczy to nie tylko człowieka, bytu rozumnego czy substancji, jak u Tomasza z Akwinu, ale w ogóle wszystkich bytów. Wobec tego, jeśli tak ważna, tak kluczowa jest owa jednostkowość, to najważniejsza w filozofii, czymś, co jest pierwszą tezą filozofii, czymś, od czego się powinno zacząć, jest powód stawania się jednostki, powód, dla którego jakiś byt jest jednostką. Czyli podstawowym tematem filozofii, podstawowym pryncypium bytu, primo principio, jak mówi Szkot, czy primum principium, a traktat napisał De primo principio, jest zasada jednostkowienia. Zasada, która powoduje, że no, rzecz jest tym konkretnym przedmiotem, jest czymś, możemy pokazać coś. Hek. Zasada jednostkowienia, czyli coś, co, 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 co tę cosiość sprawia. Haecceitas. Właśnie tak niektórzy tłumaczą cosiowatość. Haecceitas. Czyli zasada jednostkowienia. Proszę Państwa, dla Arystotelesa i Tomasza jednostkuje materia. To materia powoduje, że byt jest jednostkowy, no bo materia ma tę rozciągłość, czy daje się kawałkować i, i dzięki temu, dzięki temu powoduje, że, że, że byty materialne są, są poszczególnymi jednostkami. Duns Szkot się na to nie, nie zgadza. Uważa, że ta jednostkowość tkwi głębiej i że to po prostu zasadą jednostkowienia jest to, co łączy formę i materię. To jest zresztą historycy filozofii zwracają uwagę, powrót do stanowiska Awicenny. Coś, co łączy formę i materię i dla Dunsa Szkota to coś ma postać formy. Ma postać formy, czyli i Duns Szkot mówi tak, bo formy nie ma jednej formy substancjalnej, tak jak chciał Tomasz z Akwinu, jeszcze walczył o to, że, że człowiek ma jedną duszę, czyli jedną formę substancjalną. Mówi tak, są formy bardzo ogólne, są formy no, mniej ogólne, a jest taka forma, która powoduje jednostkowość. To jest właśnie owa haecceitas. Bardzo taka szczegółowa forma jednostkowa, właśnie powodująca tę jednostkowość. W związku z tym tą zasadą jednostkowienia jest forma, specyficzna forma haecceitas. No, profesor Gilson złośliwie to komentuje, mówi tak, skrytykował Tomasza z Akwinu za dodanie trzeciej rzeczy do formy i materii, to znaczy istnienia, no a sam też wprowadził trzecią rzecz, czyli po prostu zasadę jednostkowienia. Proszę Państwa, jeśli chodzi o człowieka, no to tutaj Duns Szkot jest wyrazicielem pewnej tradycji franciszkańskiej. Człowiek ma dwie formy, dwie dusze. Formę cielesności i formę intelektualną. Owa forma cielesności, forma corporeitas, no to jest forma, która z ciała, scala nasze ciało. No jaki jest argument? No to, że jak człowiek umrze, to przecież się nie rozpada, jeszcze to, to jego ciało jest. No to, to musi mieć formę. To, to po prostu. Co więcej, Z powodu ograniczenia kompetencji filozofii wiele tez, które tradycyjnie uważano za filozoficzne, na przykład dowód na nieśmiertelność duszy, Duns Szkot przeniósł do teologii. Powiedział, że nie ma filozoficznego dowodu na nieśmiertelność duszy. Proszę Państwa, to ograniczenie kompetencji intelektu. Co za tym idzie, ograniczenie kompetencji filozofii spowodowało, że no, w naszym działaniu, w naszym postępowaniu, także w życiu religijnym trzeba postawić na wolę. Jeśli nie dociera się do człowieka przez rozum, jeśli to nie rozum jest najważniejszą władzą, to nie od niego się zaczyna, no to po prostu <clears throat> drugim wyjściem jest postawienie na wolę, co się nazywa woluntaryzm. No i dlatego mówią, że to jest najbardziej wierny uczeń świętego Augustyna w średniowieczu, bo święty Augustyn był też, też woluntarystą. Jak formułuje ten woluntaryzm Duns Szkot? No, mówi tak, że to wola ma władzę nad intelektem. Owszem, co więcej, może korzystać z usług intelektu, ale nie jest, no to, to Tomasz też to mówi, ale nie jest nimi zdeterminowana. No to akurat, to akurat także mówi Tomasz z Akwinu. Wola korzysta z, z usług intelektu, może je odrzucić. Ale Duns Szkot mówi więcej. To wola rządzi intelektem. To wola mu mówi nie tylko co ma poznawać, ale jak ma poznawać. W związku z tym właściwie intelekt jest czymś takim, no, na usługach woli. Nie jest, i, i jak gdyby, no, wola wpływa nie tylko na samo, na, na, na przedmiot jego działania, że wola mu mówi, no, powiedzmy, nie wiem, ucz się, ucz się matematyki, nie ucz się filozofii, tylko jeszcze wola mu, wola nakazuje intelektowi, jak masz się uczyć matematyki. No także powiedzmy dwa dodać trzy to równa się siedem, no bo z rekompensatą. O. Kulminacja tych, tych, jak gdyby ilustracja tych poglądów Dunsa Szkota, no zresztą radykalnie przedstawiana, dotyczy samego Boga. Mówi tak, to wola Boga jest, jest miarą moralności. Czyli dobre jest to, czego chce Bóg. Gdyby Bóg chciał inaczej, to co innego byłoby dobrem. No, na przykład Bóg poleca nas czcić ojca i matkę. I dlatego, że Bóg to poleca, to jest dobre.
Jeśli Bóg by polecił, że należy swoich starych rodziców no, wyeliminować ze świata w pewnym określonym czasie, to zło by popełniał ten, który by ich pozostawiał przy życiu. Jest, czyli to jest pełna dowolność. No to, no to nie. Tomasz z Akwinu mówi, że najpierw jest pewien porządek rzeczywistości. Oczywiście ten porządek rzeczywistości pochodzi od Boga, ale ten porządek rzeczywistości odzwierciedla intelekt Boga. Pewną, pewien, pewne ordo, które Bóg no, ustanowił, wymyślił i ustanowił. I, i jak gdyby potem wszystko idzie, idzie za tym i to, i to, co mieści się w przykazaniach, wynika z tego, z tego ustanowionego przez Boga ordo, a nie jest tak, że, że, po, że po prostu jest tutaj pierwsza wola i, te, i że właściwie no, te, to jest pewien kaprys. Moralność jest pewnym, pewnym kaprysem Boga. Tak, natomiast ujmował to, ujmował to Duns Szkot. Proszę Państwa, także franciszkaninem był Wilhelm Ockham, ale i, i należy do tej tradycji, ale ponieważ on dość szybko wpadł w konflikt i, i ze swoimi władzami zakonnymi, i potem z papieżem, właściwie schronił się, szukał schronienia u, u cesarza, cesarza, który był w konflikcie z papieżem, no i, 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 i wobec tego zajął się także pewną filozofią polityczną, o której, o której powiem. Najpierw to, z czego jest najbardziej znany, to z tak zwanej brzytwy Ockhama. Tę brzytwę Ockhama zazwyczaj się interpretuje w taki sposób, że bytów lub istnień nie należy mnożyć ponad miarę i bardzo się często mówi, że to jest, że to jest właściwie, że Ockham mówi tutaj o, o filozofii Jana Dunsa Szkota. Ten Duns Szkot był nawet nazwany doktor Subtilis, ponieważ lubował się w bardzo takich no, subtelnych, wielopiętrowych odróżnieniach, dystynkcjach, bardzo trudnych, trudnych do zapamiętania, więc, więc, więc po prostu stąd nazwano go właśnie subtilis, subtelny. No to, że, że po prostu to jest, to jest pewna sztuka dla sztuki, to należy po prostu odciąć. Ale oryginalna zasada Ockhama wcale nie była taka przeciwko Szkotowi. Ta oryginalna zasada była pewnym radykalnym, i to radykalnym także postawieniem na filozofię, na filozofię Jana Dunsa Szkota, bo brzmiała tak.
Jedynym realnym bytem jest Bóg. Wszystko, co da się wywieść bezpośrednio od Boga, jest prawdą, a reszta to czcze spekulacje. I teraz skąd się wzięło to określenie brzytwa Ockhama? Otóż Ockham swoim uczniom mówił, że jak czytają jakąś książkę i jak tam tezy uzasadniane są Bogiem, to jest okej. A jak tylko są jakieś inne uzasadnienia, to mówi, bierz brzytwę i wycinaj tę te, te kartę, to po prostu, to po prostu jest nieprawda. Oczywiście, proszę Państwa, na pewno tego nie robiono. Książki w średniowieczu były za drogie i za bardzo je pilnowano, żeby, żeby studenci w bibliotekach mogli brzytwą wycinać karty, ale wiele, wiele lat potem, gdy, gdy ten opis tych obyczajów y, y, znalazł David Hume, no to, no to upowszechnił to określenie brzytwa Ockhama, ale no trochę w innym znaczeniu. W znaczeniu czego? Pewnej ekonomii myślenia. Pewnej ekonomii myślenia, która zresztą należy do Arystotelesa. Yy, czyli po prostu, że przy tworzeniu jakichś wyjaśnień, przy tworzeniu teorii naukowych należy starać się zrobić to najprościej jak możliwe. Czyli to jest pewna, pewna ekonomia myślenia, czyli w takiej znaczeniu brzytwa Ockhama, jaką dzisiaj, jak my to dzisiaj ujmujemy, to po prostu jest to pewna właśnie ekonomia myślenia pochodząca od Arystotelesa, natomiast oryginalna brzytwa Ockhama jest po prostu radykalną taką manifestacją no, szkotyzmu, szkotyzmu w dużym, w dużym stopniu. Proszę Państwa, wspomniałem także o tym, że Wilhelm Ockham uchodzi za takiego najwybitniejszego apologa, apologetę cesarskich roszczeń do niezależności od władzy kościelnej. No, ponieważ, ponieważ jak miał kłopoty i był potępiany przez papieża, to uciekł na dwór Ludwika Bawarskiego i powiedział tak: broń mnie mieczem, a ja będę bronił cię piórem. No i, i, no i to robił. W jaki sposób? Jest taka średniowieczna, średniowieczna, taki średniowieczny obraz, średniowieczny symbol dwóch mieczy. Jest miecz świecki i miecz duchowy. Oczywiście te oba miecze symbolizujące władzę świecką i władzę duchowną, te, te miecze ma Bóg.
Bo to no, władza, wszelka władza, święty, wszyscy tutaj cytują z lubością świętego Pawła, wszelka władza pochodzi od Boga, no i to Bóg, Bóg tymi mieczami dysponuje. Ale są różne teorie. Mianowicie, no, najczęściej jest taka, że, czy no, taka powiedzmy kościelna, jest taka, że to Bóg te oba miecze daje papieżowi, a papież dopiero daje władcy świeckiemu, no i mówi, no używaj. E, oczywiście, no, zdarzały się też teorie, bardziej jednak na wschodzie, że oba te miecze to Bóg daje cesarzowi i ten duchowny cesarz daje, daje kościołowi czy tam patriarsze. Natomiast to, co zaproponował Wilhelm Ockham, to jest pewne rozdzielenie tych władz. Mianowicie to Bóg osobiście duchową daje papieżowi, a tę świecką daje cesarzowi. I wobec tego papież nie ma nic do cesarza. Tak samo od Boga dostał swój miecz, jak papież swój. Wobec czego no tutaj Kościół czy papież nie jest żadnym prze-, pośrednikiem między Bogiem a, a władzą świecką w przekazywaniu tej władzy. Zwraca się też uwagę, że u Wilhelma Ockhama znajduje się no, przy jego koncepcji państwa pewna taka pierwotna formuła koncepcji umowy społecznej, która, która potem, potem będzie wiązana, wiązana z imieniem Tomasza Hobbesa, ale to też już jest późniejsza historia. Proszę Państwa, mówi się, że w wyniku tej działalności, no przede wszystkim Ockhama i ockhamistów, powstał nowy nominalizm, radykalny nominalizm. Mianowicie nie tylko rzeczy są wyłącznie jednostkowe, ale także pojęcia są jednostkowe. Nie ma żadnych pojęć ogólnych. Pojęcia są, skoro desygnaty pojęć, czyli to, o czym pojęcia są, jest jednostką, to i pojęcie jest jednostką. Wobec tego nie ma żadnych relacji między rzeczami i określony, określającymi je pojęciami. To jest czysto umowne. To jest czysto, to są, to są, to są po prostu rzeczy czysto umowne. Oczywiście są pewne naturalne, spontanicznie jawiące nam się, nam się pojęcia w intelekcie, ale one także od, są jednostkowe i odnoszą się do jednostek. Proszę Państwa, takie poglądy czy taka teza, no jak gdyby <clears throat> uchyla Uchyla nie tylko no, średniowieczny spór o powszechniki, ten spór, z którego trochę żartowaliśmy, że według niektórych historyków filozofii po prostu to jest w ogóle całość filozofii średniowiecznej, no nie. Ale proszę Państwa, ten nowy, radykalny nominalizm po prostu uchyla cały uniwersalizm średniowiecza. Całe to dążenie no, do, w różnych dziedzinach, do jakiegoś ujęcia filozofii, jakiegoś ujęcia teologii, jakiegoś ujęcia chrześcijaństwa, no, jakiegoś ujęcia też y, życia społecznego w chrześcijaństwie, co nazywano Christianitas. Y, no, jeśli są tylko jednostki, tych ujęć po prostu nie ma. To wszystko, to wszystko nie ma sensu. I, i to jest właściwie, to jest właściwie kropka nad i. Niektórzy autorzy, to wspominałem Państwu, uważają, że, że właściwie to Wilhelm Ockham jest kimś, kto gasi światło no, w pokoju pod tytułem Kultura średniowieczna. Ja myślę, że jednak zgodnie z tym, jak uważa to profesor Gilson, pewną kropkę nad i jednak stawia Mikołaj z Kuzy i o tym Mikołaju z Kuzy i tak zwanej Via Moderna jeszcze Państwu trochę powiem na ostatnim już wykładzie z tej serii dotyczącej filozofii łacińskiej. Dziękuję za wysłuchanie tego wykładu i już zapraszam na ten następny i, i ostatni.